Bez spotkania tych trzech filarów, od szkół ponadpodstawowych, młodzieży szkół ponadpodstawowych, studentów, a więc szczebel wyżej, do pracodawców. Jesteśmy już, kontaktujemy po prostu te trzy filary: biznes, nauka, szkolnictwo, bo to chyba też trzeba ten trzeci filar tutaj bardzo podkreślić, bo w tych spotkaniach naszych, tak jak powiedziałam, biorą udział również uczniowie szkół ponadpodstawowych, którzy przyjdą być może studiować na naszym wydziale, a później staną się kandydatami do pracy w firmach, które dzisiaj opowiadają o profilu działalności, o możliwościach odbywania staży, praktyk, bo to jest ten początek, kiedy student czy uczeń trafia do firmy.
Obecnie Politechnika Bydgoska realizuje taki dosyć duży projekt finansowany z funduszy europejskich dla rozwoju społecznego. Nazywa się Nowoczesna Uczelnia Kompetentny Absolwent. W ramach tego projektu opracowaliśmy od początku nowy kierunek studiów. Są to studia drugiego stopnia. Nazywa się Technologia i Chemia Żywności. I mieliśmy taką przyjemność, że pracowaliśmy przy tym programie z grupą POLMLEK. Byli to specjaliści z różnych dziedzin, którzy wspierali nas między innymi w zakresie tworzenia przedmiotów zarządzania procesem produkcyjnym, zarządzania zasobami ludzkimi, ale również już tak bardzo konkretnie, jeżeli chodzi o technologię. W związku z tym nasz program wydaje mi się bardzo interesujący i taki uniwersalny, dlatego że przygotuje kadrę dla przemysłu spożywczego.
To święto ludzi, dla których chemia jest pasją, którzy wykonują swój zawód z pasją, nie tylko w przemyśle, ale także w nauce. To święto również studentów i uczniów, którzy dopiero rozpoczęli ten swój kontakt z chemią, a dalej, myślę, będą go kontynuować i już zaszczepimy tego bakcyla tutaj na naszym wydziale. Udział w konkursach, zabawach, prezentacje firm, które się pojawiają na tego typu wydarzeniach, bo bez nich, bez tych firm nie byłoby takich wydarzeń.
My jesteśmy taką grupą, która w Polsce jest uznawana za taki trochę high-tech mleczarski, ponieważ oprócz tych wszystkich rzeczy, które my produkujemy i do których produkcji potrzebujemy młodych, fajnych, otwartych ludzi takich jak wy, produkujemy jeszcze coś, co jest takim naprawdę mleczarskim high-techem. Zastanawiam się, czy wiecie, gdzie powstają odżywki dla dzieci albo odżywki dla sportowców. Ktoś z Was chodzi na siłownię? Chodzisz na siłownię? Pijesz odżywki? Nie używacie odżywek? Brawo! No, pani profesor wie. Białko serwatkowe też powstaje w mleczarni, czyli odżywki dla sportowców, dla ludzi starszych, dla dzieci też powstają w mleczarni. Grupa POLMLEK dzisiaj jest liderem na rynku produkcji białek serwatkowych, odżywek dla sportowców.
Mamy wachlarz pracowników, którego szukamy, bo są to właśnie osoby po technologii żywności, po chemii, automatycy, elektronicy, elektrycy, technolodzy. Szukamy młodych ludzi, którzy będą chcieli się z nami związać na dłużej, którzy mają otwarte umysły.
Czy to też jest duża szansa na zdobycie wiedzy, doświadczenia dla młodzieży, która będzie odbywała staże w takich zakładach Polmleku, jak chociażby jedna z najnowocześniejszych w Polsce, przypuszczam, że też w Europie, mleczarnia w Lidzbarku Warmińskim. Czy młodzież będzie z tego, co ona wyniesie, jakie korzyści? No bo wiadomo, uczelnia to teoria.
Tak, ale uczelnia nie powinna być tylko teorią. Jednak wszystkie studia to jest ostatni etap tej edukacji zawodowej, ten najwyższy poziom. Później już zostaje edukacja w zasadzie naukowa. W związku z tym chcemy, by nasz absolwent, poza tą wiedzą teoretyczną, zobaczył, gdzie tą wiedzę można użyć w praktyce. W związku z tym nie ma kierunku studiów inżynieryjnego bez praktyk. W związku z tym te praktyki chcielibyśmy, by nasi studenci odbywali właśnie w takich przedsiębiorstwach dużych, innowacyjnych, które współpracują z uczelnią, by rzeczywiście na bieżąco mogli zobaczyć, jak różnego rodzaju bieżące pomysły są wdrażane właśnie w produkcji.
Ty, Oskar, próbowałeś tego sera, Antka?
Nie, nie.
To spróbuj. Niebiański, co nie?
Cudowny.
Janek, spróbuj Antka.
Bardzo dobry.
No ale spróbuj.
Oczywiście, że tak. Najlepszy.
Jezu, jaki dobry. Aż kolejnego wezmę.
Aha.
Tak, dokładnie.